Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Byliśmy z Marcinem w piątek, sobotę i niedzielę w Lidzbarku Warmińskim. Prowadziliśmy tam takie rekolekcje. Uwielbienie, styl życia, co widzieliście na fejsie albo na stronie. Yy, na fejsie. Yy, no i jadąc tam, modliliśmy się. Uwielbialiśmy Pana i czuliśmy, że proroczo mamy podejść do sprawy. Więc słuchaliśmy Ducha Świętego, co nam mówił. Ja sobie to wszystko zapisałem na telefonie, żebym nie zapomniał. I dostałem taką listę sprawunków do wykonania, że tak powiem. No i ym, w trakcie tam rekolekcji drugiego dnia prowadziliśmy też warsztaty z y, prorokowania. No i stanęliśmy w takim miejscu wiary i wyszliśmy na środek i zaczęliśmy tam pytać się. To znaczy, ja wyszedłem z tą swoją listą i pytałem ludzi, czy są ci, których dostałem. No i to było coś takiego, że dostaliśmy imiona i jakaś sprawa. No i mimo, że tam było sześćdziesiąt pięć osób, w tym dziewięciu facetów, to dostaliśmy konkretnie trzy imiona męskie, jedno damskie, przynajmniej ja dostałem tam jeszcze jakieś, ale były one bardzo trafne i dokładnie opisywały to, co ci ludzie w tym momencie przeżywali. I Bóg po prostu posłużył się nami, żeby przynieść im zbudowanie, pocieszenie. I wiecie, jak sobie przypominam to, jak, jak dostawałem te, te rzeczy i pisałem na tym telefonie, to to były takie bardzo delikatne myśli, po prostu wpadały do głowy i można było sobie pomyśleć, że to są jakieś tam moje myśli. A jednak to wszystko było od Ducha Świętego. I też była, było takie coś, że jeszcze, jeszcze później po wieczorem rozmawialiśmy z jedną dziewczyną. Ja miałem też słowo prorocze do pewnego imienia, że tak powiem. I ja się jej pytam, jak masz na imię? A ona mówi, że ma na imię Ola. I ja tam zapytałem o coś, czy ma jakieś schorzenie i miała to schorzenie. I wierzę, że też to, to też poszło z ducha, że tak powiem. I po prostu Bóg jest, Bóg jest dobry i mówi do nas i chce budować poprzez nas innych ludzi, budować poprzez nas, poprzez słowo prorocze cały Kościół. Także chwała Panu.
Tak, trzyma się? Trzyma się? Okej. Okay. Powiem wam, że to było jeszcze ciekawe co do tego, co zaczął Krzysiu mówić, że pierwszego dnia wieczorem, kiedy dojechaliśmy, było tak, że Tak jak Krzysiek powiedział, zanotował te wszystkie rzeczy na telefonie, ale była też jedna dziewczyna, która powiedziała po tym jednym wieczorze, mówi, słuchajcie, wszyscy doświadczali Boga w jakiś sposób, a ja nie. I było jakoś tam przykro z tego powodu. I mówi, ja to w te uzdrowienia nie wierzę. I my jej opowiadaliśmy te różne rzeczy. Ona mówi, ja, ja to nie z tych wierzących w takie rzeczy. To stwierdziliśmy, okej, to się pomodlimy za ciebie. I to było bardzo ciekawe, bo modlimy się za nią i zobaczyłem taki obraz takiej dziewczynki małej, która siedzi sobie sama na, na jakimś skalniaczku, na głazie, nie wiem co to było. I pytam się jej tak, <clears throat> mówi, jesteś jedynaczką? Ona, no tak. Modlimy się dalej. I przychodzi takie też wrażenie na temat jej ojca, że, że jej ojciec też gdzieś ją zostawił, opuścił. I zadajemy drugie pytanie. A co z twoim ojcem? Nie znając ją zupełnie. Ona mówi, no uciekł, jak miałam trzy lata. I ona już trochę tak patrzy w ogóle, co się dzieje. I przychodzi trzecia myśl. Zupełnie wydawałoby się głupia i nieznacząca, e, bo miałem wrażenie, że miała w przeciągu ostatniego czasu problemy z samochodem. I się pytam, słuchaj, czy coś ci to mówi? Ja czuję, że w ostatnim czasie, w ostatnich tygodniach miałeś jakieś problemy z samochodem. Ona mówi, no właśnie ciągle mi się psuje. I Krzysiu pyta, a jaki ma kolor? A ja się jej pytam, brązowy? Ona, brązowy. Znaczy szary, to był szary, to był szary. Pytam, szary? Szary. I ona była zupełnie tak zdziwiona. Ja się pytam, pytaliśmy się potem, i co, przypadek? No nie. Za dużo informacji. Jeszcze, a i jak Krzysiu jechał, sam, jak jechaliśmy samochodem, Krzysiu miał to na tej liście, zepsuty samochód, nie wiedział zupełnie, o co chodzi. Więc naprawdę to było takie wejście dla nas na taki nowy proroczy poziom, bo często się zdarza, jak przychodzimy tutaj, e, mówimy, Bóg uzdrawia osobę z tym i z tym, Bóg uzdrawia, jest tu ktoś, kto ma taki i taki problem i wiele świadectw, ludzie tu wychodzą i zaświadczają o tym, że faktycznie Bóg to robi. Ale ja od jakiegoś półtora tygodnia modlę się, żeby Bóg mówił więcej, wyraźniej i faktycznie kiedy zaczęliśmy się modlić, no skąd mogliśmy wiedzieć rzeczy na temat jej ojca, samochodu, koloru samochodu? To były takie rzeczy, że Bóg chciał jej pokazać, słuchaj, ja angażuję się w twoje życie i znam wszystko i wiem wszystko o twoim życiu. Więc to z takiej sfery właśnie proroczej, słyszenia Bożego głosu, ale mm, były też dwa takie ciekawe uzdrowienia na tym wyjeździe. Pojechaliśmy tam tak naprawdę dzielić się tym, w jaki sposób Bóg działa w naszym życiu, ale też postarać się przekazać taką praktyczną też wiedzę na temat tego, w jaki sposób też posługiwać.
I takie dwie siostry zakonne podeszły do nas po całym tym czasie i powiedziały, wiecie co chłopaki, ja byłam i na Przymierzu Miłosierdzia, to jest taka znana wspólnota ojców Antonello Enrique w różnych miejscach i wszyscy faktycznie gdzieś w tych darach chodzili, ale pierwszy raz tutaj ja dostałam konkretne instrukcje, w jaki sposób mogę posługiwać. I te siostry były takie poruszone, mówi, chcia, chciałybyśmy, e, żebyśmy następnym razem się spotkali i kontynuowali te rekolekcje. Także to było super. A z dwóch świadectw uzdrowień, które były dla nas takie mocne i poruszające, w piątek wieczór modliliśmy się nad całym tym zgromadzeniem, które było. I po prostu tak poczuliśmy, w planie, w planie była modlitwa uzdrowienia, uzdrowienia następnego dnia. Ale przyszło takie poczucie po, po, po mojej pierwszej konferencji, że trzeba się teraz pomodlić. Więc zaczęliśmy modlić się do, do, do mikrofonu o uzdrowienie. I przyszła dziewczyna, która miała jakby skrzywienie kręgosłupa, takiego garba i koleżanki powiedziały, ona nie mogła się wyprostować. Już od, od takiego długiego czasu chodziła zgarbiona. I kiedy poprosiłem, zacznijcie sprawdzać, co dzieje się po modlitwie, pierwszy raz wyprostowała się i one były wszystkie w szoku. Koleżanki były tak zdziwione, że, że to się stało od razu. I to było tak na dobry początek. Ale drugie świadectwo, które było chyba dla nas takie jeszcze mocniejsze, e, widzieliśmy, że przyszła dziewczyna, która mocno kulała, a drugiego dnia w sobotę chcieliśmy właśnie przeprowadzić nauczanie na temat tego, że Jezus dzisiaj uzdrawia, że umarł na krzyżu po to, by uzdrowić nasze choroby, ale że chce się nami posługiwać, żebyśmy kładli ręce na chorych i uczyliśmy ludzi, jak to robić. Wzięliśmy krzesło na środek, chętną osobę, której, co, którą coś bolało, <clears throat> w tym przypadku tą dziewczynę z, z problemem z kolanami. I dwie osoby, zupełnie też w cudzysłowie z przypadku, i po instrukcjach robiły, co mieliśmy robić. Położyły ręce, mówiły w imieniu Jezusa, niech ból odejdzie. W ten sposób to wyglądało. Co był za problem z kolanem? Problem był taki, że dziewczyna miała zerwane więzadła, nie wiem czy krzyżowe, czy, czy poboczne, krzyżowe, tak? Zerwane więzadła krzyżowe, więc poważna sprawa, przesuniętą rzepkę, stan zapalny w kolanie i, i brak płynu w, w, też w stawie kolanowym. W obydwu. Mhm. Jeszcze, jeszcze drugie miała, ale zerwanie miała w jednym kolanie. No i wzięliśmy taki gruby kaliber na, na środek. Więc dwie osoby chętne, dwie osoby chętne wyszły i po naszej instrukcji modlimy się w imieniu Jezusa, niech ból odejdzie, niech rzepka wróci na miejsce, niech zerwane więzadła będą uzdrowione. Zaczęliśmy modlić się z wiarą i sprawdzamy, co się dzieje. Po pierwszym razie ona mówi, no bolało jak boli, nie mogę nic zrobić. Ja mówię, okej, bądź szczera, modlimy się drugi raz. I pomodliliśmy się drugi raz i tej dziewczyny zaczęły płynąć łzy z oczu.
I pytamy się, jak jest. Ona mówi, ból odszedł, wstała i mówi, w pięćdziesięciu procentach jest lepiej. Więc modlimy się trzeci raz i słuchajcie, za trzecim razem wstała, zaczęła robić wszystko. Skakała, klęczała, obracała się, biegała, wszystko robiła. Mamy to nagrane na świadectwie. I osoby, które trzymały jej ręce na kolanach, co było ciekawe, mówiły, słuchajcie, tam się coś przemieszcza pod rękoma. Więc to są tak zwane cuda stwórcze, kiedy Bóg po prostu robi coś z niczego i, i sam suwerennie działa. Więc to było niesamowite. Mam, wczoraj chyba o północy z nią pisałem, mówi, jestem na grillu, opowiadam, rodzice mi nie wierzą, ale muszę iść do lekarza, niech on to sprawdzi, mamy badania sprzed, zrobi badania po. E, no, chodzi, biega, skacze, myślę, więcej nie trzeba na razie, więc chwała Bogu, ale będzie super świadectwo, kiedy, kiedy przyjdzie i kiedy, kiedy też będzie miała dokumentację medyczną. Także te rzeczy się dzieją, są niesamowite, wspaniałe, dlatego że nasz Bóg jest wspaniały. Amen. I chce się nami wszystkimi posługiwać i to nie jest dlatego, że ja czy Krzysiek jesteśmy nie wiadomo jacy, o czym mówiliśmy dwa tygodnie temu, że nie jesteśmy, ale dlatego, że Bóg jest wspaniały i niesamowity. Więc chwała Bogu. Alleluja. To, co dzisiaj chcę powiedzieć, chciałbym, żebyśmy otworzyli sobie list do Koryntian, pierwszy list do Koryntian, trzynasty rozdział, trzynasty werset. Jeśli ktoś ma Biblię, pierwszy list do Koryntian, trzynasty rozdział, trzynasty werset. Tak więc trwają wiara, nadzieja i miłość. Te trzy. Z nich zaś największa jest miłość. Dobrze znany fragment, który kończy a, i też przeplata się z hymnem o miłości, który mówi, <clears throat> który, <clears throat> przepraszam, jest spisany w liście do Koryntian. Pierwszy Koryntian trzynaście, trzynaście. Tak więc trwają wiara, nadzieja i miłość. Te trzy. Z nich zaś największa jest miłość. I ostatnio mówiliśmy sobie o wierze i te wszystkie świadectwa, które słyszymy, to są świadectwa działania naszej wiary. Wszystkie cuda, wszystkie świadectwa, nawet te rzeczy prorocze, o których mówiliśmy przed chwilką, są owocem działania naszej wiary. Wiary w kogo? Wiary w Jezusa, nie wiary po prostu. Mówiliśmy też sobie o tym, że wiara tak po prostu jest czymś pustym. Wiara musi być podłączona do czegoś, a tak naprawdę do kogoś. I nasza wiara jest podpięta pod imię Jezusa Chrystusa i pod Jego krzyż. Amen? I dlatego z krzyża Jezusa Chrystusa płynie moc, by uzdrawiać, by leczyć, by zmieniać życia. I wiecie, wiele ludzi tłumaczy ten fragment i tłumaczy ten werset w taki sposób, że miłość jest tutaj najważniejsza, bo jest, ale mówią wiara i nadzieja. Paweł pisze tutaj, że one się nie liczą, że one są nieważne. I chcę wam pokazać, że to jest trochę nadinterpretacja, ponieważ biorąc pod uwagę też inne listy, które pisał Paweł, mówią, że Bóg chce, abyśmy wierzyli, chce, żebyśmy mieć mocną, żebyśmy mieli mocną wiarę, chce, żeby, żebyśmy mieli nadzieję. W liście do Hebrajczyków jest napisane, że przykłady ludzi, którzy mieli nadzieję, Abrahama, który miał nadzieję w to, że Bóg spełni obietnicę, mimo że było to po ludzku niemożliwe. Więc nie możemy tego fragmentu tłumaczyć w taki sposób, że wiara i nadzieja są nieważne, bo miłość jest ważna. Musimy ten fragment zrozumieć tak, że wiara jest konieczna, że nadzieja jest konieczna i że miłość jest konieczna. Dlaczego? Chcę wam powiedzieć, dlaczego miłość jest tutaj podkreślona i miłość jest jakby wywyższona ponad pozostałe dwie rzeczy. Ponieważ zobaczcie, to jest różnica. Wiara jest aktywna dzisiaj. Jeśli wierzysz, to wierzysz dzisiaj. Jeśli modlisz się o uzdrowienie, używasz wiary dzisiaj. To jest czas teraźniejszy. Wiara jest konieczna, byś dzisiaj korzystał ze, z tego wszystkiego, co Bóg ma dla ciebie. Amen? Wiara to jest teraźniejszość. Nadzieja, zobaczcie, odnosi się do przyszłości. Abraham miał nadzieję, że Bóg spełni jego obietnicę i on miał, był pełen radości, pełen oczekiwania, że coś się stanie w przyszłości, więc nadzieja tyczy się rzeczy przyszłych. I na czym polega wyższość miłości w tym wersecie i w tym fragmencie? Wyższość miłości polega na tym, że miłość trwa i dzisiaj, będzie trwała i jutro i będzie trwała w wieczności. Wszystko przeminie, ona nie przeminie. Bo kiedy spotkamy się już z Bogiem tam twarzą w twarz, już nie będziesz potrzebował mieć wiary, bo będziesz widział Boga twarzą w twarz. Nie będziesz potrzebował mieć nadziei, bo, bo nie jest potrzebne oczekiwanie na przyszłość, kiedy jesteś już z Bogiem. A miłość będzie, bo Bóg jest miłością. Rozumiemy? Amen? Więc to jest ważne, żeby to zrozumieć. I chcę, żebyśmy na tej bazie i na tym fundamencie przeczytali sobie Jana trzeci rozdział od szesnastego wersetu do siedemnastego.
Znany fragment i często cytowany, często o nim się mówi, szczególnie ewangelizując. Jana trzy, szesnaście do siedemnastu. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, by świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Ten fragment jest cudownym i wspaniałym fragmentem, który mówi o tym, że Bóg cię kocha, Bóg szanuje ciebie, Bóg pragnie ciebie i Bóg tak cię ukochał, że dał swojego jednorodzonego, jedynego Syna, abyś ty mógł żyć. Pamiętam historię, kiedy byliśmy w Bostonie w dwa tysiące dziesiątym roku na rekolekcjach z Marią Wadiją, z ojcem Tomem Di Lorenzo. Pojechaliśmy tam w kilkanaście osób. I tam jest właśnie taki ksiądz, ojciec Tom, on tu był kiedyś raz. I opowiadał kiedyś o takiej historii, gdzie, bo prowadzi audycje radiowe i do tego radia dodzwoniło się dziecko. Mały chłopiec, ileś tam kilka lat miał chyba. I na tej audycji on, ten chłopiec powiedział, przepraszam, a czy mogę się czymś podzielić? Czy mogę coś powiedzieć? Takim, wiecie, dziecięcym głosem. Ojciec to mówi, oczywiście, co chcesz, powiedz. I on powiedział, bo miałem sen. Więc go pyta, co było w tym śnie? Widziałem Ojca, Boga Ojca. I widziałem, kiedy Jezus umierał na krzyżu. Kiedy Ojciec tak bardzo płakał, tak bardzo płakał, tak bardzo płakał, że oddaje swojego jedynego Syna. I mówił to takim płaczącym, łamiącym się głosem. Bo Ojciec płakał i miał złamane serce, kiedy musiał oddać swojego jedynego Syna, bo wiedział, że to jest jedyna droga, jedyny sposób, żeby odkupić ciebie, odkupić mnie, żeby, prze-, żeby zapłacić za twoje winy i za moje winy. Bo my często myślimy, że Bóg jest, Bóg Ojciec w swojej wielkości i wszechmocy pozbawił się uczuć i zrobił to jakoś automatycznie. A to dziecko miało objawienie tego, że Ojciec płakał, że Ojciec miał złamane serce, kiedy widział Jezusa, który oddawał swoje życie właśnie za ciebie i właśnie za mnie. I czytamy to w tym fragmencie, że tak Bóg, Ojciec, umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I chcę wam powiedzieć, że miłość Boga objawiła się przez to, Że Bóg musiał wziąć coś głęboko ze swojego serca, wyrwać to z całej swojej siły i powiedzieć: ja daję ci go. Miłość Boga względem ciebie wyraża się w dawaniu. On ukochał cię tak, że Syna swojego jednorodzonego dał. Dlaczego na to zwracam uwagę? Bo chcę wam dziś powiedzieć o tym, że nasza miłość do Boga też wyraża się w dawaniu. To zdanie chcę, żebyście dzisiaj zapamiętali. Miłość, twoja miłość do Boga też wyraża się w dawaniu. I są takie dwie płaszczyzny, o których sobie zaraz powiemy, w jaki sposób ta miłość się wyraża. Po pierwsze, twoja miłość do Boga wyraża się bezpośrednio w spędzaniu czasu z Bogiem, w dawaniu Jemu bezpośrednio twojego uwielbienia, twojej modlitwy. To jest jakby ta bezpośrednia linia, ale jest też drugi sposób i druga płaszczyzna. Ty okazujesz swoją miłość do Boga przez miłość do innych ludzi. I tych dwóch rzeczy nie można od siebie odłączyć. Nie można kochać Boga i kochać tylko Boga, a nie kochać ludzi. Odwrotnie też. Słowo Boże nawet mówi, jak możesz mówić, że kochasz Boga, którego nie widzisz, skoro nie kochasz ludzi, których widzisz. I tak brzmi najważniejsze przykazanie w Mateusza dwadzieścia dwa od trzydzieści siedem. Posłuchajcie. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest najważniejsze i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Dwie płaszczyzny twojej miłości do Boga. Dwa sposoby, na jakie wyraża się twoja miłość do Niego. I jest jeszcze jeden fragment. Pierwszy Jana pięć, pierwszy list Jana, piąty rozdział, trzeci werset. I w nim święty Jan uczy nas, w czym też tak konkretnie, już tak najbardziej konkretnie przejawia się nasza miłość względem Boga. Pierwszy list Jana pięć, piąty rozdział, trzeci werset. Albowiem miłość względem Boga polega na spełnianiu Jego przykazań. Miłość względem Boga polega na wypełnianiu Jego przykazań. W nowotestamentalnym rozumieniu trzeba to zrozumieć w ten sposób. Nie, nie chodzi tu tylko o dziesięć przykazań, chodzi tu o Jego słowo. Twoja miłość do Boga wyraża się w tym, na ile znasz Jego słowo i na ile jesteś Mu posłuszny. To jest miara twojej miłości do Boga.
I chcę wam zwrócić na to uwagę, że to, co dajemy Bogu, może mieć wartość albo jej nie mieć. Przychodzimy tutaj we wtorki i teraz możemy zadać sobie pytanie, każdy z nas, czy moje uwielbienie, które składam Bogu tutaj, poświęcam co tydzień od kilku lat, ileś godzin na te spotkania, staram się przychodzić, nie odpuszczać, wali się, pali, jestem, staram się, walczę o to, żeby tu być. I zadać sobie pytanie, czy to ma wartość, czy jej nie ma. I od czego to zależy, czy nasze uwielbienie będzie miało wartość, czy nie będzie miało wartości. Nasze uwielbienie może być albo wonią kadzidła, która podoba się Bogu, albo po prostu jakimś swądem spalenizny, który się unosi jak dym z horteksu nad Skierniewicami. Jaki zapach z siebie wydajesz w duchowym znaczeniu? Jaką woń wydajesz Bogu? Jak, jaki zapach ma woń, którą wydajesz Bogu w uwielbieniu, za co zaraz się zabierzemy tutaj? Od czego to zależy? Od tego, czy robisz to w miłości do Boga, czy nie. Czy kiedy wychodzisz ze spotkania, kiedy wracasz do domu we wtorek, masz tydzień przed sobą i czy twoje życie w tygodniu jest życiem w posłuszeństwie Bogu, Jego Słowu, czy twoje życie jest uwielbieniem? Jeśli twoje życie jest uwielbieniem, jeśli w twoim życiu przestrzegasz Bożych praw, przykazań, nie robisz tego dlatego, że się boisz. Niektórzy tak traktują chrześcijaństwo. Ja nie mogę, mam zakazy, nakazy. To nie jest chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo polega na tym, że jesteś zakochany w Bogu i z miłości robisz te wszystkie rzeczy. Przestrzegasz przykazań, bo Go kochasz. Czytasz Słowo i przestrzegasz Słowa, bo Go kochasz. I to jest jedyna rzecz, która motywuje twoje serce. I teraz, jak wygląda twoje życie? Czy twoje życie jest uwielbieniem, posłusznym Bogu, Jego Słowu? Jeśli tak jest, to przychodząc tutaj gwarantuję ci, że każda pieśń, którą będziesz wydawał, każde, każdy dźwięk, który wyjdzie z twoich ust, każde kocham cię, które wyjdzie w kierunku Boga z twoich ust, będzie miłą wonią dla Boga. Ale są też te same słowa, które wychodzą z ust ludzi, brzmią z zewnątrz tak samo. Kocham cię, uwielbiam cię, wywyższam cię, a nasze życia są daleko i wtedy ta woń wcale nie jest miłą wonią Bogu, bo Bóg oczekuje miłości. To znaczy posłuszeństwa Jego Słowu i posłuszeństwa Jego przykazaniom. Amen? I druga płaszczyzna, o której chcę powiedzieć, w jaki sposób kochamy Boga i w jaki sposób okazujemy Mu swoją miłość, to to, że kochamy naszych braci, tych, którzy są wokół nas. Kochamy ludzi, którzy są wokoło. I jesteśmy dawcami, tak samo jak Bóg dał swojego Syna, tak samo my dajemy ludziom swoją miłość, pomoc i troskę, to o czym mówi Słowo. Musisz kochać swoich, swoich braci, jeśli chcesz być uznany za tego, kto kocha Boga. I teraz chciałbym, żebyśmy to zdanie odnieśli do naszej wspólnoty tutaj. Nie chcę latać po chmurkach, opowiadać historii nie wiadomo skąd. Chcę, żeby każdy z nas dzisiaj sobie zadał pytanie, przychodząc tutaj, czując się członkiem wspólnoty, czy przychodzę tu tylko brać, czy przychodzę też dawać? Bo twoja miłość do Boga wyraża się też w tym, czy dajesz i inwestujesz we wspólnotę, w której jesteś. I to dawanie, i to inwestowanie to są, to jest gama rzeczy, które możemy robić. I dobrze słyszeliście ogłoszenia przed chwilą, w których mówiliśmy, potrzebna jest osoba do tego, do tamtego. Chcę wam powiedzieć, naprawdę jest wiele potrzeb we wspólnocie. Są grupy wstawiennicze, które spotykają się raz w tygodniu. W domu modląc się, nasze wyjazdy, ewangelizacje. Są grupy ewangelizacyjne. Jest grupa ewangelizacyjna, która raz w miesiącu chodzi po domach głosić słowo. Są też takie, wydaje, wydawałoby się, mniej odpowiedzialne zadania, a jednak są odpowiedzialne i potrzebne, bo trzeba kadzidło rozpalić. Trzeba przyjść, pomóc, coś zrobić, slajdy zmieniać. I twoja miłość do Boga wyraża się w tym, kiedy ty przychodzisz, by służyć. I dzisiaj chyba o tym nawet papież mówił w swoim kazaniu. O służeniu. Więc chcę, żeby każdy z nas zadał sobie takie pytanie i zrobił sobie rachunek sumienia w sercu, bo ja stoję może z przodu i wiecie, czasem to tak ogólnie widzę i bardzo często jest tak, że w pięć służb, w których potrzeba ludzi, angażują się te same osoby, bo nie ma ich więcej. I trzeba sobie zadać pytanie, czy przychodzę tylko wziąć, czy przychodzę dać. Jeśli przychodzę też dać, to gwarantuję ci, wzrośniesz tak szybko, że nie będziesz wiedział, kiedy ten wzrost przyszedł. Dawanie sprawia wzrost. Dawanie sprawia, że rzeczy się dzieją szybciej, mocniej, bardziej.
I chcę wam powiedzieć, że ja widzę tyle świadectw w moim życiu tylko dlatego, że jestem w ciągłym dawaniu. Muszę jechać się za tego pomodlić, jechać na tą posługę, zrobić to, zrobić to, zrobić to. I wiem, że z jednej strony mogę się zapędzić w taki rytm, który też nie jest dobry do końca, ale z drugiej strony wiem, że jeśli będę miał relację z Bogiem, będę dbał o mój czas osobisty z Bogiem, to to sprawi, że będę wchodził dalej i dalej i dalej i nowe drzwi będą się otwierały, bo stagnacja rodzi brak owoców. Kiedy jesteś tutaj i nie dajesz, to po prostu stoisz w miejscu. Chcę, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Ja nie mówię o żadnym wyrzutem do nikogo. Chcę tylko zaznaczyć i pokazać, że chrześcijaństwo bez wydawania owoców po prostu no, nie, nie da się o czymś takim powiedzieć, nie istnieje. I musimy zacząć od naszej wspólnoty. Można podejść, spytać, słuchaj, gdzie jest potrzeba, co trzeba zrobić. Gwarantuję wam, wszyscy będą szczęśliwi. Jest tyle pracy. Czy jeśli chodzi o ewangelizację, czy o wstawiennictwo, każdy może znaleźć swoje miejsce, w którym dobrze się czuje, ale jeśli chcesz wzrastać, wejdź w dawanie, zacznij dawać, zacznij robić, zacznij być dawcą, jakim jest Ojciec i dał to, co miał najcenniejsze, swojego Syna. I chciałem o tym dziś powiedzieć i z tym nas zostawić, trochę do refleksji. Teraz będziemy uwielbiać Boga, czyli też dawać z siebie. Będziemy dawać chwałę, uwielbienie i podejmijmy decyzję, czy chcemy być ludźmi, którzy kochają Boga i z tej miłości wypływa uwielbienie, bo wtedy to ma wartość, wtedy to ma jakość i wtedy Bóg się do tego przyznaje. Amen.